Co robią Marianie na Wileńskiej? Zajmują się jednym słowem duszpasterstwem. Jest tutaj sanktuarium i parafia Matki Bożej z Lourdes, więc prawie wszyscy jesteśmy zaangażowani w duszpasterstwo parafialne, sanktuaryjne. Parafialne to objęcie dzieci, młodzieży, dorosłych, osób starszych, po prostu duszpasterstwem. Jeden z naszych współbraci katechizuje w szkole. Mamy też tutaj na warszawskiej Pradze hospicjum domowe księży Marianów, więc jest też jeden ze współbraci kapelanem. Wiele grup i wspólnot, które są przy parafii, są obsługiwane przez współbraci, czy też posługują im współbracia. No troszkę teraz, w tym czasie może pandemii, trochę się to ograniczyło, ale chcemy jak najbardziej ożywiać tę wspólnotę parafialną, więc czy nam się udaje, czy nie, z większymi czy mniejszymi sukcesami, ale chcemy jak najbardziej ożywiać to duszpasterstwo. Ja osobiście zajmuję się duszpasterstwem dzieci, więc trochę z siostrą współpracuję przy katechizowaniu. I udaje mi się czy do szkoły podejść, czy tutaj w kościele organizować katechezy. Przygotowujemy też rodziców do, w ramach tego przygotowania dzieci do pierwszej spowiedzi i Komunii Świętej, więc mamy spotkania z nimi. To cała taka duszpasterska praca, ale również i praca charytatywna, jak właśnie w Caritasie, który jest czynny tutaj u nas i ludzie przychodzą, korzystają z tych dóbr, które inni składają na rzecz ubogich. To tak ogólnie zajmujemy się po prostu duszpasterstwem.
Z każdą więc prośbą, dziękczynieniem można przyjechać do Wieczernika i poddawać się działaniu łaski Bożej. Wielu doświadczyło, że to działanie tutaj jest szczególne.